W sobotę, 24 sierpnia na cmentarzu komunalnym w Świnoujściu pożegnaliśmy Jarosława Kwiatka, wieloletniego zastępcę dyrektora do spraw techniczno-eksploatacyjnych w Spółdzielni Mieszkaniowej i Lokatorsko-Własnościowej Słowianin. Podczas ceremonii pogrzebowej żegnała go rodzina, przyjaciele, ale też pracownicy Spółdzielni Mieszkaniowej Słowianin, w tym prezes Mariusz Łukaszyk. Nie zabrakło przedstawicieli floty Świnoujście, z którą przez lata Jarosław Kwiatek był związany jako członek zarządu, ale przede wszystkim jako kibic. Wśród tłumu żałobników była też prezydent miasta Joanna Agatowska. Nie sposób jednak wymienić wszystkich, którzy w sobotnie południe przyszli na cmentarz pożegnać Jarosława Kwiatka.
Miłosierny Boże, Ty dajesz duszom wiernym odpoczynek. Prosimy Cię, pobłogosław to miejsce, ten grób. Uwolnij od wszystkich grzechów duszę Jarosława, którego prochy ciała tutaj składamy, aby mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania prochów ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby prochy ciała naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętej. Najpierw prośmy tutaj w wspólnej naszej cichej modlitwie podziękować za dar jego życia, za te wszystkie relacje, które nas łączyły ze zmarłym Jarosławem, za każde jego dobre słowo, za każdy jego uśmiech, za jego wyciągniętą dłoń, za to, co czynił dla swoich najbliższych, dla mamy, rodziny, żony z dziećmi, jak również dla najbliższej rodziny i tej rodziny, gdzie pracował w spółdzielni Słowianin, i tej rodziny, w której też angażował się flota, i dla nas, z którymi mieliśmy z nim do czynienia, tak licznie jesteśmy zgromadzeni, aby właśnie od strony takiej zewnętrznej, ludzkiej, swoją obecnością, tym takim elementem zewnętrznym, jakim jest kwiat, czy zapalona lampka znicz, wyrazić swoją wdzięczność za dar osoby. Święty brat Albert mówi, że każdy z nas dla drugiego człowieka jest bochnem chleba, z którego inny, spotykając się, ubogaca siebie.
I ten dar osoby, te wartości duchowe wraz z włożeniem do grobu ze śmiercią nie odchodzą, zostają wśród nas. I dzisiaj tak licznie zgromadzeni jesteśmy, aby za ten dar osoby podziękować. To jak wspomniałem, właśnie w duchu miłości, wspomnienia i pamięci. Wtedy, kiedy czas tutaj naszej pielgrzymki zakończy się, tak tu na ziemi, abyśmy tam spotkali się razem w wieczności, chwale Boga Ojca. W imieniu najbliższej rodziny, żony, dzieci, jak również mamy zmarłego Jarosława, najbliższej rodziny, wszystkim uczestnikom tego ostatniego pożegnania za każdy wyraz współczucia, pomocy. Mówię wszystkim tutaj uczestnikom serdeczne Bóg zapłać. Zgasło światło, nastała ciemność, lecz nie nocy. Słowa zastygły w ciszy, wypaliła się świeca, zegar zatrzymał swój bieg, czas dobiegł kresu przeznaczenia. Pozostała już tylko ostatnia droga, pożegnanie najbliższych, ból i łzy. W orszaku żałobnym smutku podążyliśmy na miejsce Twego spoczynku. Byłeś pośród nas. Od dzisiaj pozostaniesz w naszych sercach, w pamięci, wspomnieniach, w modlitwach. Ty pozostajesz tutaj, a my wracamy do szarej naszej codzienności, bo nie pora dla nas jeszcze, ale w sercu zatrzymujemy obraz i pamięć o Tobie.
Jarosław Kwiatek zmarł 13 sierpnia w wyniku tragicznego wypadku, do którego doszło pod Międzyzdrojami. Tydzień przed nim świętował 50. urodziny.